Witajcie na kanale Dzieciaki Testują i dzisiaj pokażemy Wam wodą malowane kolorowanki od wydawnictwa Media Serwis Zawada. I są to kolorowanki z Psim Patrolem, ze Świnką Peppą oraz z Pidżamersami. A wszystkie książeczki z bohaterami z bajek z wydawnictwa Media Serwis Zawada możecie znaleźć na książeczkibajeczki.pl. 7,99 kosztuje jedna taka wodna kolorowanka, ale jak zaglądałam na książeczki bajeczki, to tam się zdarzają promocje, więc musicie sprawdzić aktualnie, co tam ile kosztuje, bo właśnie promocje też się zdarzają. No to co, może zaczniemy od pidżamersów. Pidżamersi gotowi do akcji. Tak wygląda niepomalowane. Mamy pełno kropeczek. Tak wyglądamy w ciągu dnia. Czas na przemianę. Jestem teraz kotbojem, a Maja jest sowellą. I mamy tutaj właśnie takie grubsze strony, które myślę, że nie przemokną. Będziemy to za chwilę sprawdzać. Już tutaj mamy wodę uszykowaną i zaraz też zobaczymy, jak wyglądają te obrazki pomalowane, jak wyglądają kolorki. Poznajemy Romea. Sporo tych kolorowanek, tutaj ominęłam troszeczkę. Nocny Ninja i jego ninja ludki. Teraz jestem bardziej na czasie z pidżamersami niż wtedy, gdy pokazywałam Wam recenzję książeczki takiej kwadratowej z pidżamersami, bo właśnie od czasu tej książeczki to się u nas zaczął jakiś pidżamersowy szał. Naprawdę, Oli teraz ogląda bajki, a tą książeczkę to już przeczytałyśmy tyle razy, że muszę jej kupić poprzednie części. A teraz Peppa Pig, wodą malowane, kolorowe stroje i tutaj też mamy takie kropkowane. Nie jestem pewna, czy to dobrze widać w aparacie. Chyba widać, że mamy tutaj pełno takich drobniutkich kropeczek. O, jest tata świnka, jest mama świnka. Przyjaciele, o, jeszcze nawet taki cały, do pomalowania całe strony, bo tutaj było tło, zobaczcie, białe, a tutaj też malujemy tło. No super, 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 super. Tutaj jest instrukcja, że malujemy tylko wodą, więc zaraz sprawdzimy, jak wyglądają kolorki. Tylko jeszcze pokażę Wam Psi Patrol. Psi Patrol, nasze pieski. Fajnie, że tutaj mamy właśnie na górze też coś napisane, więc możemy sobie przy okazji poczytać, przy okazji wspólnych malowanek. Mamy nasze pieski, ukochana Everest. No to co? Oli, którą pomalujemy kolorowankę najpierw? O Psim Patrolu, o Peppie czy o Pidżamersach?
O O Pepie.
O Pepie, dobra. To będziemy malować teraz Peppę. Olisia już tutaj przyszła, widać Olisię. Mamy wodę, czystą wodę i mamy kolorowankę. Oliwka, pokaż, jak to działa.
Na żółto.
O!
Sukienka jest na żółto.
Jest na żółto sukienka, ale śliczna falbanka żółta. Trochę, wiesz co, trochę to musimy wytrzeć. Olisia jeszcze tak, o, nie za bardzo kuma, że to troszkę trzeba obetrzeć. O, a tu jaki kolor?
Mam czerwony.
No nie, jak trawka.
Zielony.
Tak, ładne kolory wychodzą, takie wyraźne. Super. I co dalej? Pomalujemy nutkę. No, nie opukałyśmy pędzla i została zielona, ten zielony kolor, wiesz co? Musimy opłukać, bo woda też nam się już tutaj będzie zabarwiać. O, proszę bardzo. Nutka jaki ma kolor?
Pomarańczowy.
A ta?
Fioletowy.
Tak, ale ładne kolorki. No, opuczamy. I tu wytrzemy. Okej.
Uuu.
Uuu, ale ładnie to wychodzi.
Różowy kolor.
Różowy kolor, jak twoja dzisiejsza bluzeczka. Ale ładne. O, oczy nawet się zamalowały. To nic. W oczach nie było kropeczek, ale jak się przejedzie tym barwnikiem, no to się też dookoła zamalowuje.
Wow, patrz.
No, trochę różowego się przeniosło na nutkę. To teraz zamoczymy i jeszcze czapkę pomalujesz, co?
Żabkę, tak, uwielbiam żabkę.
Zamoczymy w wodzie. Uwielbiasz czapkę. Zobaczymy, jaki kolor będzie miała czapka. Ma różne kolory.
Uuu.
O, to chyba liście.
A ten jest ma żółty.
To taki chyba jest jasny zielony, wiesz?
Wow.
Coś mi się wydaje, czy żółty? Ale ładnie to wychodzi, super. Więc tak wyglądają kolory w wodnych malowankach, wodą malowane.
To jest ciota jej.
Co dalej? Dalej mamy, o, zobaczymy jeszcze, jak wygląda teraz od drugiej strony. O, troszkę nam tu przebiło, więc musiałoby chyba to wyschnąć, wiesz? I będziemy malować. Możesz sobie teraz tutaj malować na tej stronie, a ja już się z wami żegnam.
A jak on się nazywa?
On się nazywa Pedro?
I tak.
Kucyk Pedro. Ja się już z wami żegnam. Zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Pozdrawiam, do usłyszenia.